Tak będzie wyglądało Centrum Przesiadkowe w Gliwicach. Projekt Zachodniej Bramy Metropolii Silesia powstanie w oparciu o jeden z wariantów firmy An Archi Group. Urząd Miejski prowadzi intensywne przygotowania do budowy nowego centrum przesiadkowego. Będzie to zintegrowany system stacji autobusów miejskich, regionalnych i międzynarodowych z parkingami dla samochodów i rowerów oraz zapleczem dla podróżnych.
Jakiś czas temu kupiliśmy od Polskich Kolei Państwowych grunty po północnej stronie dworca, kilka hektarów dotychczasowych nieużytków, terenów, terenów zbędnych dla kolei i tam zamierzamy wybudować nowoczesny dworzec autobusowy, nowoczesne centrum przesiadkowe.
Centrum przesiadkowe będzie skupiać wszystkie środki transportu miejskiego w jednym miejscu i usprawni przemieszczanie się podróżnych. Inwestycja ma być gotowa do dwa tysiące dwudziestego roku. Zlokalizowana będzie po północnej stronie dworca P K P. Zmodernizowane zostaną również Plac Piastów i plac przed dworcem od strony południowej, czyli od ulicy Zwycięstwa.
Tym projektem objęty jest Plac Piastów, a więc dotychczasowe zlokalizowane w dużym takim rozproszeniu i trochę w nieładzie przystanki autobusowe oraz plac przed dworcem, ten od strony południowej, a więc ulicy Zwycięstwa. To wszystko objęte jest jednym zamierzeniem projektowym.
Rozwiązania architektoniczne węzła przesiadkowego zostały przedstawione przez Urząd Miejski oraz lokalne media. Mieszkańcy mogli wypowiedzieć się w sprawie proponowanych wariantów. Przeanalizowano wady i zalety trzech wariantów architektonicznych, biorąc pod uwagę zarówno głosy mieszkańców, jak i specjalistów z branży budowlanej. Zdecydowano się na realizację wariantu numer jeden. Wybrana koncepcja zakłada nie tylko poprawę estetyki przebudowanego obszaru, ale przede wszystkim funkcjonalność. To rozwiązanie gwarantuje najlepsze ze wszystkich koncepcji zagospodarowanie przestrzeni wewnątrz obiektu. Zadaszenie będzie praktycznie bezawaryjne i pozwoli na dobre doświetlenie wnętrza obiektu. Na placu dworcowym zostaną zastosowane przyjazne podróżnym rozwiązania architektoniczne. Elementy małej architektury nadadzą placom przeddworcowym reprezentacyjny charakter i będą współgrać z architekturą centrum przesiadkowego, scalając tereny po północnej i południowej stronie dworca P K P. Według planu przetarg na dokumentację budowlaną ma zostać ogłoszony na przełomie sierpnia i września. Prace projektowe potrwają około dwunastu miesięcy. Pierwsze łopaty zostaną wbite nie wcześniej niż na początku dwa tysiące osiemnastego roku.